Kolejny dzień i znowu to samo. Miało być bez słodyczy, a jakimś sposobem znajdujecie się na kanapie z kubełkiem lodów i zastanawiacie się, co zrobić, żeby jutro było inaczej. Jeśli włączyliście ten film z taką małą dozą niepewności, że i tak na pewno wam nic nie pomoże, dajcie mi chwilę i zaufajcie, bo obiecuję wam, że powiem wam, jak ogarnąć ten słodyczowy nałóg i co zrobić, żeby słodyczy jeść mniej, ale jednocześnie dalej cieszyć się z życia, no bo życie jest za krótkie, żeby nie jeść cukru w ogóle. To co? Zaczynamy? Zanim sobie pomyślicie, że nie jestem wiarygodną osobą, bo przecież jestem trenerką, więc wiadomo, że te słodycze mam ogarnięte, to jest największy błąd. Jestem ogromnym słodyczoholikiem, kocham słodycze i tak naprawdę zawsze mówię, że mam dodatkowy żołądek na słodkie. Z tego powodu jestem idealną osobą, żeby udzielać rad w tym temacie, bo przerobiłam bardzo dużo sposobów na sobie i dzięki temu wiem, co działa, a co w ogóle. Zanim w ogóle przejdziemy do moich tajemnych trików, jedna bardzo ważna rzecz, którą musicie wbić sobie do głowy. Nie chodzi o to, aby słodyczy w ogóle nie jeść. Tak wiem, dziwne, że to pada z ust trenerki, ale taka jest prawda. Bardzo często jako ludzie mamy takie podejście zero-jedynkowe, więc albo idziemy w coś na 100%, wyzwanie bez cukru, albo jak nam się powinie noga, to już stwierdzamy, zaczniemy od jutra albo od poniedziałku. I właśnie to nas gubi, dlatego jeśli chcecie rzeczywiście mieć dobrą relację ze słodyczami, taką, która jest normalna, że nie musicie o tym myśleć, nie macie wyrzutów sumienia, nie sabotuje to waszych efektów, to to jest pierwsza rzecz, jaką trzeba zapamiętać. Nie chodzi o to, żeby słodyczy nie jeść, ale o to, żeby takie działania podjąć, by to, że jemy słodycze, nam nie przeszkadzało, było normalne i nie było w nadmiarze. Jeśli jesteście jedną z tych osób, która w ogóle nie je cukru i chce mi zaraz skomentować, ja to nie jem cukru od 20 lat i w ogóle słodyczy nie truję swojego ciała, bardzo dobrze dla ciebie, gratulacje, ale to nie dla ciebie jest ten film. Ten film jest dla osób, które słodycze lubią i chcą robić to w sposób normalny i bezproblemowy, bez wyrzutów sumienia. Przechodzę do sedna, chodźcie. Pierwsza zasada marteczkowego <laughs> jedzenia słodyczy to znajdź sobie porę słodyczową. Nie wiem, czy lubiliście lekcje historii, jak byliście w szkole, ale ja uwielbiałam. I pamiętam właśnie taki motyw, że któryś z królów polskich zrobił sobie obiady czwartkowe, na których zapraszał artystów, poetów, naukowców i razem robili sobie burzę mózgów i wiecie, taki obiad FIFA Rafa, na którym mówili mądre rzeczy. No i ja sobie lubię wyobrażać, że pora słodyczowa to jest dokładnie to samo, czyli ja mam swoją porę w ciągu dnia, na przykład do pierwszej kawy, kiedy mogę zjeść coś słodkiego i to jest moja jedyna pora, czyli takie okno żywieniowe. To jest bardzo dobry patent, ponieważ z jednej strony pozwalacie sobie na te słodycze, więc to nie jest owoc zakazany, ale z drugiej ograniczacie ich spożycie do jednej pory w ciągu dnia, I umówmy się, jak się postaracie, to jesteście w stanie dużo zjeść, ale to nie o to chodzi, nie? <laughs> Tylko chodzi o to, żeby zjeść troszkę, mieć ten słodycz na co dzień, jeśli nie wyobrażacie sobie życia bez cukru, a przy okazji troszkę to wszystko ogarnąć. Bardzo, bardzo fajny patent, który mi osobiście mega pomógł i ja lubię sobie słodycz taki do kawki pierwszej właśnie spożyć. To co? Ciekawi, jaki jest drugi punkt? Chodźcie dalej, bo tak nie lubię w jednym miejscu stać. Drugi trik ma troszkę podobną logikę do pierwszego, ponieważ jest to ustalenie limitu kalorycznego. Co to oznacza? Możecie jeść słodycze codziennie, ale do określonej puli kalorii.
What?
Ja lubię sobie określać to w okolicach 200-250 kalorii i słuchajcie, co to robi. To jest game changer, ponieważ sprawia, że możecie zjeść codziennie coś słodkiego. W takiej puli naprawdę porządny słodycz się znajdzie i nawet jeśli się odchudzacie, to to nie będzie psuło waszych efektów, więc to jest perfekcyjny pomysł dla kogoś, kto nie wyobraża sobie życia bez słodyczy, a na przykład chce jednocześnie się odchudzać, jest na redukcji i po prostu próbuje jakoś to wcisnąć. Zrób sobie limit kaloryczny, połącz to na przykład z tą porą słodyczową i pyk, temat rozpykany. Trzeci trik jest dla mnie bardzo personalny, bo to taki mój prywatny sposób, więc możecie czuć się wyróżnieni, że się z wami nim dzielę. Ale zanim do niego przejdę, małe takie tło, żebyście zrozumieli, o co chodzi. Bardzo często osoby, które mają problem z jedzeniem słodyczy, mają tak naprawdę problem nie ze słodyczami, ale z jedzeniem emocjonalnym. Co to znaczy? To znaczy, że kiedy czujemy złość, nudę, nie wiem, wściekłość, smutek albo nawet szczęście, to właśnie wtedy sięgamy po słodycze i nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, bo to jest taki nasz nawyk, który działa podświadomie. W związku z tym fajny bardzo trik, który świetnie rozwiązuje troszkę ten problem, może nie tak, że problem znika, ale na pewno wam pomoże, jest zasada 3 pytań. To znaczy, jeśli idę do szafki i już moja ręka idzie w zwolnionym tempie po czekoladę, to zanim ją wezmę, ułamię i zacznę jeść, zadaję sobie 3 ważne pytania. Pierwsze z nich, czy ja naprawdę mam ochotę na tę czekoladę? Okej, jeśli tak, spoko, jeśli nie, to już jest pierwsze takie czerwone światło, ale jeśli tak, to nie znaczy, że od razu jecie, tylko macie jeszcze 2 pytania do zadania. Drugie pytanie, czy po zjedzeniu tej czekolady nie będę na przykład za 20 minut czuła wyrzutów sumienia albo nie będę czuła się źle? To jest już taka gruba rozkmina, nad którą trzeba posiedzieć, ale bardzo, <laughs> bardzo szczere pytanie, które może czasami zaboleć. I trzecie, tak naprawdę najważniejsze, czy nie jest tak, że czuję teraz bardzo silną emocję? I jeśli odpowiedź na to trzecie pytanie brzmi tak, bo na przykład jestem smutna, albo mi się nudzi, albo mnie ktoś wkurzył, to to nie jest dobry moment na to, żeby sięgnąć po tą czekoladę. To wtedy trzeba na tą rękę tak zrobić nie, Cofnąć ją i chwilę całą sprawę przemyśleć, ponieważ za każdym razem, kiedy będziemy przy silnych emocjach sięgać po ten słodycz, to jeszcze bardziej będziemy utrwalać ten nawyk. Więc zasada 3 pytań, żeby troszkę przemyśleć i uwierzcie mi, mimo że brzmi głupio, działa, bo człowiek sam zaczyna się nad sobą zastanawiać, czy ja po to sięgam, bo mam taki nawyk, że zawsze po to sięgam, czy naprawdę mam ochotę taką 100-procentową na ten właśnie słodycz? I bardzo często odpowiedź brzmi nie. Ale to nie jest jedyny trik, jaki mam w rękawie. Mam ich dużo, dużo więcej. Następna zasada też jest troszkę związana z psychologią, ale też z taką miłością do swojego ciała. Nie wiem, czy siebie lubicie, nie każdy lubi i to jest, myślę, taka duża praca i w ogóle temat nie na ten kanał, ale ta zasada troszkę ma z tym wspólnego, ponieważ nazywa się zasadą niemarnowania siebie. Co to oznacza? To oznacza, że za każdym razem, kiedy sięgam po słodycz, to się zastanawiam, czy on jest mnie wart. Ale nie w tym sensie, czy on jest mnie wart i ja chcę za niego wyjść, tylko w tym sensie, czy to jest na tyle dobre, że ja chcę to wkładać do swojego ciała. Bo nie ma nic gorszego niż, chyba się ze mną zgodzicie, nie ma nic gorszego niż zjedzenie słabego słodycza i posiadanie potem wyrzutów sumienia. To już lepiej go nie zjeść. Więc jeśli już jecie coś słodkiego, to niech to naprawdę będzie dobre. I ta zasada jest świetna. Zapytaj zawsze siebie, zanim weźmiesz to do gęby. Czy to jest mnie warte? Czy to jest naprawdę takie smaczne? Jeśli odpowiedź brzmi nie wiem albo nie, to sama sobie odpowiedz na pytanie, czy na pewno chcesz to w siebie wrzucać, bo kochani moi drodzy, nie jesteście śmietnikiem, nie musicie przyjmować wszystkiego. O, to było trochę ostre, ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Możemy przejść chyba do kolejnego triku, żeby tak szybko rozmyć taki niesmak, który mógł się <laughs> pojawić po tym moim porównaniu. I ta zasada też mi się bardzo podoba i też świetnie działa. Natomiast, o, jakie słońce, wiecie, mamy wakacje, więc tutaj z każdej strony mnie atakuje. O czym ja mówiłam? A tak, kolejny trik. Zasada 15 minut. Jeśli chce mi się coś słodkiego i czuję, myślę, że jeśli jesteście słodyczoholikami jak ja, to wiecie, o co mi chodzi. Czujecie to. Rośnie, rośnie ta emocja, ten nastrój, że jak zaraz sobie zjem te Prince Polo albo te Kinder, żadna z tych firm nie sponsoruje tego filmu, to wybuchnę, muszę teraz to zrobić zaraz. To jest zasada 15 minut. Zanim to zrobię, zanim to zjem, czekam 15 minut i jeśli po tym kwadransie znowu mi się zachce, okej, wtedy mogę sięgnąć i zadać sobie te 3 <laughs> pytania, o których mówiłam wcześniej. Ale już macie ten bufor 15-minutowy, który bardzo często sprawia, że my zapominamy już o tej ochocie. My zapominamy, już nie pamiętamy o tym, że mieliśmy sięgnąć po ten wafelek. Potem mija godzina, 2, 3, kończy się dzień i pyk, jest pierwszy dzień bez słodyczy, chociaż nawet tego nie planowaliście. Magia.
Zbieram się w sobie, żeby to wam powiedzieć, bo kolejny trik nie wszystkim się spodoba. Dlatego, że jest z jednej strony prosty, a z drugiej drastyczny, to znaczy nie trzymaj słodyczy w domu. I ja wiem, co mówię, ponieważ jeśli mam moje ulubione słodycze w domu, to nie ma takiej ilości, która by nie znikła w tajemnych <laughs> okolicznościach w bardzo, bardzo szybkim czasie. W związku z tym ja na przykład już wiem i jestem świadoma, że nie mogę sobie kupować bardzo dużego wielopaka, nawet jeśli jest po promocji i wtedy jest taniej i taka polska cebula we mnie rośnie, że ja bym bardzo chciała wydać ten pieniądz, bo oszczędzę, ponieważ to mi nie starczy na miesiąc, to mi starczy na 2 dni, a jak będę w kryzysie, to nawet na jeden. W związku z tym jedna z takich najprostszych też zasad, jeśli możesz, nie trzymaj słodyczy w domu, bo to cię będzie sabotować. I to nie chodzi o to, że ty masz słabą wolę i że inni mają mocniejszą i po prostu coś jest z tobą nie tak. Wszystko jest z tobą w porządku. Po prostu jeśli coś jest na widoku, masz to łatwo dostępne, to to jest oczywiste, że po to sięgniesz. Jesteś po prostu człowiekiem i to jest normalne, więc nie musicie czuć się z tym źle, natomiast warto tego nie robić. Ostatni trik nam został, który być może przypomni wam czasy dzieciństwa, bo jeśli jesteście z tego pokolenia co ja, to bardzo, bardzo prawdopodobne, że wasza babcia albo wasza mama mówiła w trakcie obiadu, jak nie możesz, to chociaż mięsko zjedz, a ziemniaczki zostaw. Ta zasada, o której teraz chcę wam powiedzieć, ma troszkę z tym wspólnego, ponieważ jeśli czujemy, że ten pociąg do słodyczy jest bardzo, bardzo mocny, to czas zadbać troszkę o dietę. Nie chodzi o to, żeby zjeść mięsko, ziemniaczki zostawić, tylko po prostu o to, żeby zastanowić się, czy czasami nie jest tak, że ostatnio jemy gorzej. Że nie ma tych owoców, nie ma warzyw, nie ma błonnika, nie ma węglowodanów złożonych, nie ma wszystkiego tego, co nazywamy zdrowym jedzeniem. I ja tu mogę powiedzieć też z własnego doświadczenia, że bardzo często zauważam, że kiedy mam na przykład dużo treningów, a jednocześnie, nie wiem, dużo się dzieje w pracy i po prostu ta dieta jest średnia, bym powiedziała, i to jest już naprawdę wyolbrzymione w tą dobrą stronę, to bardzo często po treningu czy po jakimś takim mocnym wysiłku umysłowym ciągnie mnie do tych słodyczy tak, że po prostu jakbym miała w sobie jakiś magnes, a wafelek miał drugi magnes i powinniśmy się złączyć w jedno. I to wynika właśnie z tego, że ciało jak najszybciej chce takiego prostego zastrzyku energii. A co jest proste, co jest przyjemne dla mózgu, co mózg kocha? Cukier. I dlatego taka chęć na słodycze, więc pierwsza rzecz, którą warto też zrobić, spójrz tak obiektywnie na swoją dietę i zobacz, czy czegoś tam nie brakuje. I bardzo często może się okazać, że jak zaczniesz dbać o te posiłki główne, to ta chęć na słodycze będzie mniejsza. Nawet jeśli cię ciągnie do tego cukru po treningu, to to nie jest tak, że ciało tego potrzebuje. Ono nie potrzebuje tego wafelka. Ono po prostu wie, że to jest łatwy zastrzyk energii, ale czy to się przyda?
Nie do końca. Jak zwykle dużo tych zasad w moim filmie, ale chyba wiecie, że ja zawsze staram się zrobić tak, żebyście mieli najwięcej informacji. W związku z tym podsumujmy to. Jeśli chcecie troszkę lepiej działać ze słodyczami i po prostu jeść ich mniej i przestać myśleć o sobie, że jesteście od nich uzależnieni, to tutaj bardzo szybka recepta. Pierwsze, pora słodyczowa. Druga, limit kaloryczny słodyczy. Trzecia, 3 pytania przed. Czwarta, zasada 15 minut. Piąta, zasada niemarnowania siebie. Szósta, nie trzymaj słodyczy w domu. I siódma, zobacz, czy czasami twoja dieta nie zawala. Jest tych zasad tak dużo, że nawet ja nie byłam w stanie ich podsumować bez spojrzenia w notatki, więc nie zdziwię się, jeśli będziecie musieli obejrzeć ten film jeszcze raz, a jeśli tak, to koniecznie pamiętajcie, żeby dać kciuka w górę i zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco, bo wtedy będziecie wiedzieć po prostu więcej. A jeśli chodzi o słodycze, to mam jeszcze jedną bardzo ważną informację, którą chcę Wam przekazać. Mianowicie nie dajcie sobie wmówić, że to, że lubicie słodycze, znaczy, że macie słabą wolę i w ogóle coś jest z wami nie tak. My, słodyczyholicy, wcale nie jesteśmy gorsi, tylko po prostu czasami potrzebujemy kilku zasad, żeby się lepiej ogarnąć. I z taką myślą kończę. Jeśli będziecie mieli bardziej pozytywne nastawienie do tego, to na pewno się uda. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Ja nazywam się Marta Kruk, a to kanał Fit na zawsze. Pa!